Hejka. Winogrona się zawiązują. Są to owoce dosyć duże. Jest to białe, wino, biały winogron. Na pniu wieloletni już. Nie wiem, z sześć siedem lat go mam. Niezawodny, zawsze jest sporo winogronek. W donicach sześćdziesięciolitrowych w tym roku wymieniłem wszystko, ziemię. Donice były dwudziestolitrowe, teraz mają więcej ziemi. Po sześćdziesiąt litrów każda z nich. Już niektóre dojrzewają, boróweczki są niezawodne. Jest ich jak zawsze w każdym roku bardzo dużo. Pojawiają się już pierwsze pomidorki. Malutkie na razie, ale już są, następne się pojawiają. I u góry jeszcze. A tu kwiatuchy. Jakieś tam, nie wiem, nie znam się. To pewnie jakieś hosty albo coś w tym stylu. Już zaczynają kwitnąć cynie. Rudbekia zaczyna kwitnąć. Tu mamy kilkuletniego granatowca. Jeden padł, a drugi się trzyma. Jakoś się trzyma. A tu mamy trawę kolorową. Zobaczcie, jaka jest dżungla. Jesienią też się przebarwia. Szklary, pomidorki. Już się pojawiają malutkie, małe papryczki. Imbir.
Tam jest cytryna z tyłu. O, opuściła nowe listki, może będzie kwitło. Pomidorki w wielkich donicach, pięćdziesięcio sześćdziesięciolitrowe. Już kwitną, owoców jeszcze nie ma. A tu przesadzone szparagi mają się doskonale. Niezawodne porzeczki ilości, można powiedzieć, hurtowej. Tysiące, tysiące takich owocków rok w rok. Bez żadnych, żadnych zabiegów, bez zasilania. Tu mamy bananowce posadzone, tu są rudbekia. Dostała mi się tutaj nornica znowu, ale się jej pozbyłem. Uciekła stąd, jak, jak szybko się pojawiła, tak szybko znikła. Tu spore krzaki papryki już mają pączki, jakieś tam małe mini papryczki. Tu mamy kanny, cynie, niektóre już zaczynają kwitnąć. Bananowce, kolejne kanny, mniejsze i większe. No i co kawałeczek cynia, cynia, cynia. No są już spore, około trzydziestu centymetrów niektóre mają. Kolejna kanna i tam jeszcze z tyłu kukurydza, bananowce jakieś. To jest skrzynia w ogóle właśnie samych cyni, bananowców i kanna. To jest kalla od koleżanki Mardar. Kwitnie na czarno, takie flowersiki ma. Tu mamy orzeszki ziemne. Też kwitły. Nie wiem, czy widać, przekwitły na żółto. No, z tyłu nie widać chyba. No tak średnio. Coś je atakuje, chyba jakiś... Już skropiłem. Takie jakieś żółte liście ma. Średnio na jeża. Tu są kalle od koleżanki Mardar. Jedna zakwitła. Taką, takiego żółta, fioletowa. Kolorystycznie. Tutaj jest zielnik zioła. Tu jest magii. Tu mamy do miecha, rozmaryn, meliska i inne jakieś zioła. Tu jest słodkości. Sewia, sewia, jak to się nazywa? Sewia. Stevia. Słodka. Tutaj arbuziaki w tunelu. Tutaj już normalnie dżungla rozrośnięta.
Jeden gąszcz prawie. Teraz druga strona. Tu to samo. Tu to melony. Melony, tu są zapasowe arbuzy. Też się rozrosły pięknie. Tu jest kiwano, a tutaj mówiłem, że to jest inna wersja kiwano, ale to jest chyba dynia <laughs> albo cukinia. Bo po prostu w tamtym roku miałem, ale ona pięła się ku górze, tak jak tutaj. A to jest krzak, jak dynia. Więc na pewno ją wywalę stąd, pójdzie gdzie indziej. Meloniki też kwitną już na całego. Zakwitła już właśnie nam kolor biały jeżówka. Znajdujemy się koło oczka wodnego. To są rośliny bagienne już. Pięknie się rozrastają. Żonkile, nie żonkile. Tu kolejne koło altany. Tu małe oczka wodne z zieleniną. Tu dokupi, dokupiłem odstraszacz na krety i nornice. O, ten. Ale musi być wiatr. Przynajmniej minimalny, żeby jakiś odgłos był. Tu bataty oliwkowe. Tu jest wrotycz, jeszcze nie kwitnie, dopiero lipiec, sierpień. Tu są rabata jeż, tu są rabata z jeżówkami, malwami. Tu, tu i ówdzie jakieś inne flowersiki. Rudbekia. Tu zakwitły już dalie różowe, czerwone. Jeszcze inne flowersiki zakwitły. Tutaj mamy na fioletowo i kolejne. Tu kolejne się rozwijają. A tutaj jest ostróżka. Istna dżungla. Jeden wielki kwiac, kwiacior. Zobaczcie, jaki intensywny kolor na tle arbuziorów. Kosmosy już kwitną. Z drugiej strony rośliny bagienne.
A tutaj z dużej wysokości podglądamy na arbuzy. Krzaczory nawet spore są, aczkolwiek ostatnia pogoda była kiepska, więc się trochę jakby zatrzymały, choć były pod przykryciem, pod białą agrotkaniną. Fioletowa ostróżka, taka bardziej ciemny róż. Mak chyba całoroczny, bo kwitnie już od kwietnia w różnych kolorach. Łubin czerwony. Zaczyna kwitnąć chaber królewski. To wszystko zakwitnie za chwilę. Za dwa dni, trzy. Sałaty. Warzywniak. Cebula. No, truskawki, marchewka. Już nawet sporo. Do rosołku spokojnie nadaje się. W trzech etapach była wysiewana. Buraki czerwone. Już nadają się na botwinkę. Tu gdzieś widziałem takie większe. Także zupa będzie z tego botwina. Tu są selery, nie selery, pory. Wszystkie warzywa jakie są. Dynie, cukinie. A tu w tyle było później sadzone o trzy tygodnie. Wszystkie inne warzywa i tak naciągnęły. Kapusty, nie kapustne. Koper. Tutaj zrobiłem taki mini, mini taki mini szklarny tunel. To jest y, sałata rzymska. Tutaj pekińska kapusta. I powsadzałem między nimi jakiegoś, jakiegoś tam arbuziaka. A tutaj arbuziaki, jak widzieliście z góry. A teraz z dołu wam pokażę. Są krzaki różne. I większe, i mniejsze. Bardziej rozrośnięte. Niektóre już kwitną, niektóre nie.
Bo z daleka to nie widać, wyglądają jak malutkie, a nie są takie małe. Tu jest arbuz Korea. Tu na przykład jest Kaho, pomarańczowy miąższ. Tu jest Shiraz, Moon Stars. Tu odmiana Yellow Wonder, Carolina Cross i wiele, wiele innych arbuziaków. Pogoda jest fajna, ciepełko. Mam nadzieję, że podskoczą. Tam są ogórki, jakieś fasolki, nie fasolki, groszki. Trochę jabłek w tym roku będzie. Może nie jest takie szaleństwo, ale coś tam pojemy. Jeżyna bezkolcowa. Jak zwykle niezawodna. Zawiązało się tysiące owoców. Są tu trzy olbrzymie krzaczory. Trzymetrowe, trzy i pół metrowe, cztery na wysokość. I owoców multum, po prostu multum. Ile liści, tyle owoców. Jeszcze kwitną. I to dobrze, bo nie wszystkie naraz będą przynajmniej. Zobaczcie, ile ich jest. Malinki. Dziesiątki. Są to dwie odmiany, to jest wcześna. Ta późniejsza będzie lipiec, sierpień, wrzesień. O, to jest niższa, późniejsza. To jest wcześniejsza teraz. Możemy się zajadać. Tu mamy jeszcze sporo owoców jagody kamczackiej. Bardzo dużo jest jej jeszcze. Zobaczcie, tu, tu, z tyłu. Trzeba pozbierać tutaj. Kolejna jabłonka i kolejne jabłuszko. Przymrozki im nie zaszkodziły, bo zaczęły kwitnąć trochę później, o tydzień, więc zostały uratowane. Wiśnie sokowe, też sporo owoców. Nie wiem, czy widać. Jest ich sporo. Więcej niż czereśni.
Słodziutkie. Agreścik zwykły, czerwony, krzaczasty. Jest też na pniu. Na pniu jest o tyle dobry, że nie trzeba się tak schylać zbytnio. I zobaczcie, ile ma owoców. Agrest na agreście. I choroby nie łapią, bo nie styka się z ziemią. To jest odmiana czerwona. Owoce ma czerwone. Już dojrzewają prawie.